A może przyjęcie na siebie odpowiedzialności za edukację własnych dzieci nie jest marzeniem wielu? Bo niesie z sobą chociażby konieczność przyjęcia z tą wolnością odpowiedzialności? Przytaczałem na blogu wiersz Mariana Jachimowicza Pomyśl siebie. Tu ograniczę się do jego puenty, czyli ponownie przytoczę całość tych kilku linijek utworu. Pomyśl siebie. Stań się. Na nowo. Bezrozumnych zmyślają inni. Przeczytaj wiersz raz jeszcze. Przemyśl. Moim zdaniem ten brak rodzicielskiego pędu do samodzielnego, więc i odpowiedzialnego podejścia do edukacji własnych dzieci wygląda na skutek odpięcia od kroplówki ideologii, sączącej wyselekcjonowane, bezpieczne dla tradycji wysyconych transmisją kultury własnej treści, zwalniających z niepewności, konieczności poszukiwań, potrzeby stawiania pytań, ale i chęci dyskutowania ich sensów. Z myślenia już nie tylko krytycznego, ale w ogóle z myślenia o edukacji. Zupełnie jak środek czyszczący, tak łagodny, że nie przerywający snu. Wydaje się, że największym plusem szkoły doświadczanym w czasie lockdownu jest funkcja opiekuńcza. Dla uwikłanych w zawodowe obowiązki rodziców, problem dla wszystkich uwięzionych w ograniczeniach przestrzeni nietworzonych z myślą i celem nieustającego w nich przebywania, o pracy i nauce nie wspominając. Kusi i mnie taka myśl. Ale przypominam sobie wtedy, że szkoła jest także miejscem patologii społecznych. Miejscem w dosłownym rozumieniu. Poza merytoryczną kuratelą i jurysdykcją. I nie mów mi, że nie wiesz o tym świecie podłości, zdrad, szpil, także hejtu, mobbingu, całkiem często przemocy. Nie tylko tej fizycznej, bo i psychicznej, czasem i symbolicznej. Szkoła się stara, to pewne. Niestety straszne i smutne historie i tak mają miejsce. Ja zadaję sobie pytanie, czy takie ograniczenie w dawkowaniu szkoły nie jest lepsze, bo z punktu bezpieczniejsze dla moich dzieci. Bo na ich relacje towarzyskie poza szkołą mam większy wpływ, bo jest ich mniej, bo dzięki temu mogą być one głębsze. Niestety pandemia wirusów nie służy pomocą w odpowiedzi.
Ograniczenia kontaktów międzyludzkich są straszne i moim zdaniem najbardziej dotkliwie odczuwalne właśnie przez dzieci. My, dorośli, znajdziemy sobie zajęcie, pracę. Możemy nawet cieszyć się takim detoksem przez jakiś czas. Ale dzieci odczuwają to inaczej. Są wprost biedniejsze. Nie ćwiczą mięśni rozwoju społecznego. Nie mogą uczyć się siebie, swoich reakcji, budować i utrzymywać relacji. Nie weryfikują swoich strategii bycia w grupie. I nie, że bez szkoły nie można tego robić. Nie mogą tego robić z powodu narzuconych ograniczeń. Jeśli nie wierzysz, przypomnij sobie wakacje. Czyż nie kwitniemy towarzysko w tym czasie? Najsmutniejszym dla mnie jest fakt, że na dobrą sprawę nie mamy dla szkoły powszechnej alternatywy. Nie powinniśmy jej mieć. Przynajmniej przyjmując za wiążące prawo do oczekiwania, że w naszym własnym kraju edukacja dzieci i młodzieży powinna być... No właśnie, wymień swoje oczekiwania. Najlepiej zapisz je na kartce. Zachowaj. I zestaw je z rzeczywistością za jakiś czas. I tak, wiem, jest edukacja domowa. Podobnie jak i są inne niż państwowe szkoły. Ale to nie są rozwiązania powszechne i dostępne dla wszystkich. Edukacja domowa nie posłuży też każdemu dziecku, a i od rodziców wymaga więcej. Starań, odpowiedzialności, konsekwencji i jak zwykle pieniędzy. Żeby nie było, że dzisiaj tylko cud, miód i orzeszki, dodam łyżkę dziegciu. Nasze dzieci, które początkowo piały z zachwytu i zachłystywały się wolnością od szkoły i przedszkola, zapragnęły wrócić do nich. Słyszysz perlisty śmiech a la Stelmachowski? Już nie jako wygrażanie laską protestującym przeciwko pomysłom ministra edukacji, a zapowiedź chęci odbicia sobie tych wszystkich upokorzeń, wtop i utraty władzy? Mam dla ciebie inną propozycję. Posłuchaj tego nagrania Mariusza Florczyka i zrób co możesz, aby edukacja naszych dzieci była lepszą, adekwatniejszą do potrzeb, sensowną. Bądź zmianą, której pragniesz dla swojego dziecka, parafrazując Gandhiego.
Dobrze będzie, będzie dobrze, będzie dobrze. Dobrze będzie, będzie dobrze, będzie dobrze.
Piszę, bo lubię. Nagrywam, bo mogę. Słuchasz, bo wspierasz. zonatyidzieciaty.pl. Blog audio.